Witam wszystkich, to tylko malutki odcineczek, co udało mi się zrobić na trzecim save'ie. Chodzi o to, że wyłączyłem tlen. Wyłączyłem tlen i dałem tylko ciśnieniu zrobić, żeby postawić ten, jak widzicie niebieskim, żeby postawić ten, te ekstraktor rudy. I faktycznie, co jakiś, nie, nie wiem jak, jak długi czas, sama ruda się pojawia, czyli jest to kobalt, żelazo i magnez. Nie wiem, czy tylko to są te, czy jakieś inne, nie doszedłem do tego. Poza tym znalazłem jeszcze jedną miejscówkę, jak chodziłem, oraz znalazłem buty, trójkę. E, tam... Tam dalej, o tam dalej jeszcze jest taki spad, taki duży spad, gdzie jest tylko jeden rozwalony yy, wrak. Jednak jak długo to trzeba... O, dobra, jest krzem teraz. Widzieliście, że wpadł krzem. Czyli to jest no to ekstra rudy. Brakuje jeszcze tytanu. Nie wiem, czy siarkę i tak dalej. Siarkę znalazłem ten. Aha. Yy. O S M to jest właśnie ten, ten kryształ, który potrzebny jest na przykład do ekstra rudy. Yy, niszczarkę nie robiłem, nie mam wybuchowego proszku. Doszedł mi właśnie wybuchowy proszek, nie wiem skąd go wziąć. Prawdopodobnie będzie dodawany w przyszłym jakimś tam update'cie. Jednak yy, to jest już na milion. Jeszcze będę chciał jeden save zrobić tylko, żeby mi się udała biokopuła i ewentualnie generator alg, chociaż nie uda mi się generator alg, bo muszę mieć zero tlenu i zero ciepło, a nie da się zero zrobić ciepła, ponieważ wiertło ma samo w sobie ciepło zero dwadzieścia pięć, czyli jak postawię cztery jest jeden, więc się nie da. Ale na pewno będę chciał zobaczyć tą yy, biokopułę. Może to w sumie jeszcze jak byłbym zrobił tą biokopułę, bo tak już nie da rady, to yy, jeszcze jeden może save będzie z samego tego, że, znaczy save, no po prostu połączę trzy filmy w sobie. Z podgrzewacza trójki, choć nie wiem czy to, to, to daje, i po dosiewania nasion. nasion. Także dam mu pochodzić jeszcze ze pięć dziesięć minut i zobaczę, co on, czy tylko zostaje krzem, magnes, żelazo i kobalt. Czy coś jeszcze kopie? No wydaje się, wydaje ciepło siedemnaście i pół i ciśnienie piętnaście, więc yy, nie robiłem tutaj Reaktora po prostu nie wiem jak. To głównie był save na umierania w sumie, bo potrzebowałem bardziej tego ciśnienia. E, I czy są jakieś inne wiadomości? Nie. E, antenę miałem bardzo szybko, na chyba trzydziestym czy od razu jak się tylko pojawiłem, postawiłem. Czyli praktycznie załóżmy sto, sto dwadzieścia T T. O, znalazłem jedną oczywiście jeszcze. Y, są tylko trzy wiadomości, nie ma więcej. Może po prostu tylko w, jest tylko tyle w, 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 w demie. Kiedy wyjdzie, też chciałbym wiedzieć, bo fajnie. Czekam na dwie gry. Na tą i na tą jeszcze. No. Także i tam wać, to mam znać coś, no żelazo się pojawia. Także jeszcze na pewno będzie miał krótki film z prosta, yy, sprosta, do sprostania tego, tych yy, schematów do biokopuły, ewentualnie do podgrzewacza tam. Także to, to w sumie byłoby na tyle. Tutaj jeszcze coś, tutaj jeszcze było chyba? Nie. Czy coś jeszcze oprócz tego tam znalazłem? Czy... Nie, to było wszystko na razie tyle. Jak coś znajdę, to na pewno wam powiem. Hej, hej, z tej strony Smoczaczek. Mam dla was jeszcze ten update e, z tej kopuły. No, jak zwykle znowu robiłem gdzieś po trzech save'ach czy czterech, to tak jest. E, tą białą kopułę chciałem, żeby zobaczyć, bo sam nie wiem jak to jest, ja, jak ją z nią. O. A co jest potrzebne? Gdzieś tu miałem wszystko przeszykowane. E, nie pytajcie, ile razy jeszcze zginąłem. Nie wiem, czy zdążę policzyć. E, tu mam wszystko, co potrzeba zrobione jest. I czy ono ją się chyba na zewnątrz stawia, z tego co pamiętam. To. Jeszcze szybko zobaczmy. Buty. Schemat. Nic ciekawego. Gdzieś... Aha, dobra, ją się dostawia.
Dobra, kopuła jest zrobiona. Eee, jak się do niej dostać? Halo? Aha. Chyba wiem. Po prostu ma by, musi być jak najbliżej tego. Eee, w sumie najbliżej można byłoby ją tam wsadzić. A zróbmy to inaczej. Eee, żelazo, tytan, krzem. Żelazo, tytan i krzem. Zobaczmy, czy to jest tak, jak myślę. Ona się w ogóle przy... Yy, dobra, już widzę, co, się, co jest nie tak. Okej, teraz jest prawidłowo. Nie potrzeba było wejścia, po prostu trzeba było zrobić... Okej, fajnie to wygląda. Co to daje? Tlen. Ej, ale tutaj miałoby, można było jedzenie robić. Laboratorium. Odblokuj. Biomasa. E, generator glonów i rakieta rozsiewająca nasiona. Mnożnik celu sto tysięcy. Energia minus czterdzieści. What the fuck? Laboratorium biologiczno-chemiczne umożliwia tworzenie bioprzepisów. Ale jak ja mam to zbudować niby? Yy, biomasa? No mówię, że tu jest jeszcze wszystko biomasa. Jak się to robi? Hmm? No to jest tylko wedle mnie no, pokazane, jak to będzie wyglądało, bo tak naprawdę to ja tu nawet nie widzę nigdzie biomasy.
Mhm. Tlen za zasuwa. Umieść nasiona w urządzeniu. No to, to wygląda tak laboratorium. Nie wiem, co tu jeszcze można porobić, bo nie wiem, jak się odblokowuje tą masę. Chyba... Nie, tak nie można. Aha. No przynajmniej wiem, po co te kwiaty są. Nie wiem, jak się to robi. Pewnie nie można tego zrobić jeszcze. Bo miasa, biomasa powinna być jeszcze tutaj, lecz jej nie ma. Jest tylko tlen i ogólnie tu nie ma biomasy. Czyli to jest dodatkowo jakoś. Do tego nie dojdę. No w sumie nie mam po co. W sumie nie mam po co, także... Ładnie, bud- ładny budynek, fajnie wygląda. Poza tym nic więcej. Chyba żebym tu postawił to. Czyli potrzebny jest krzem, krzem, magnes. Krzem, krzem. Yy, krzem, krzem. Yy, aluminium, magnes. Aluminium, magnezu nie mam. Dupa. Dobra, szybko lecimy po, po ten... Cholera, wokół siebie narobiłem taką pustkę z tymi surowcami, że... Eee, lód, lód, nie, tu potrzebna jest butelka wody. Biomasa. Hmm, to pewnie w dalszej będą. Ale powiem, ładnie wygląda. Fajnie. Aha. Zobaczmy, czy to będzie to, co myślę. Nie, tu nie można nic postawić. Aha, dobra, pomyłka. To się chyba stawia na zewnątrz. A jak? Kur. Ile brakuje energii? Produkcja, zużycie. Ojej. Musiałbym cały panel słoneczny jedny. Ewentualnie.
Ewentualnie. Gdzieś kwiaty miałem. O, jest. Okej, to siedemdziesiąt osiem tlenu. O! Ale jak szybko rośnie. No to praktycznie wszystko już widzieliśmy. No ta biokopuła jest fajna, tylko no z tą masą to pewnie dopiero będzie później, że będzie wiadomo, o co chodzi. O, jak niebiesko się zrobiło. Ale kwiut, kwiutek. Zaawansowana stacja przemyślnicza. Eee, dwa razy magnes. Zobaczę, czy coś tam doszło. Może tam będzie jakaś informacja o masie. Wyczyściłem wokół siebie. Całe surowce. Eee, aluminium jedno zostało. Niski poziom tlenu. Ale to jest fajne. Proszę bardzo. Nie, nic nie doszło tutaj. Tak jak było, tak jest. Eee, produkcja. Panel. Magnezu znowu nie mam. Ja pierniczę. Krzem, magnez, kobalt, aluminium. Jak widać, pustki wokoło. Eee, no ciekawe, kiedy będzie można pograć w beta. Nie ma żadnych informacji, nawet na, informacji nawet na Discordzie. Ojej. Ile tlenu jest teraz? Tlenu daje dwieście trzynaście. O, o faktycznie zasuwa.
No i tutaj nic więcej nie ma, no. osiemdziesiąt podgrzewacz, rozsiewacz na osiem. No i tutaj nie, niestety nie dojdę dalej, bo nie ma. sto milionów. A! pięćdziesiąt milionów. O, stro. To ciekawe, ile takich tu trzeba postawić. No, zbliżamy się do końca. No to wszystko. Jak się to masę robi? Nie wiem. Seryjnie. Nie ma nic tutaj takiego. Odblokuj. sto dwadzieścia pięć. Kilogram dwadzieścia pięć. No właśnie, to jakiś biomasa. O, udało mi się zero dwa. Dziękuję wam bardzo. To był oczywiście bonusowy odcineczek z zrobienia tych y, trzech rzeczy. Zapraszam was, jak już będzie cała wersja tej gry. Na pewno się będziemy świetnie bawić. A na razie trzymajcie się cieplutko. Z tej strony SmoczaKrew. Ciałko!